Witam wszystkich. W tym filmie testuję kamerę V pięćdziesiąt trzy, którą mam od trzech miesięcy. Kupiłem ją na AliExpressie. To jest dokładnie ten model, który ma cztery K napisane tutaj na przodzie. Yy, nagrywa w rozdzielczości cztery K, trzydzieści klatek na sekundę w formacie T S. Szybkość danych tak od szesnastu do pięćdziesięciu megabitów na sekundę jest zmienna. Zasilam ją przez U S B C. Yy, ma wbudowanego G P S a. Z G P S a sczytuję datę i prędkość i zapisuję ją na filmie. Yy, tnie filmy na jednominutowe pliki. W D R. Czy działa? Sami ocencie. Moim zdaniem nie ma różnicy. Oczywiście ma Wi-Fi, można pobrać sobie film bezpośrednio na telefon lub wyświetlić na telefonie obraz z tej, y, kamery. Mniej więcej tak wygląda ta aplikacja. Y, ponadto, y, strefa czasowa jest fabrycznie ustawiona na plus osiem na Chiny. Czasami ta kamera gubi ustawienia i, i, i cały czas mamy czas chiński ustawiony. Kamera nie ma baterii, więc ma super kondensator, także wyłącza się, zapisuje klip i wyłącza. A teraz czas na filmy z tej kamery.
Cześć.